Zespół Pasji do Nieruchomości z ogromną przyjemnością przedstawia Państwu metamorfozę mieszkania we Wrocławiu, które mieści się przy ulicy Kluczborskiej. Oryginalnie mieszkanie składało się z dwóch pokoi, kuchni oraz łazienki z toaletą i przeszło generalny remont. Wymieniliśmy wszystkie instalacje, przystosowaliśmy mieszkanie do ogrzewania gazowego, a także zmieniliśmy zupełnie jego układ, jak za chwilę będziecie mogli się Państwo przekonać. Więc mieszkanie składało się z sypialni, dużej sypialni z dwoma oknami oraz salonu z balkonem, a także z łazienki, którą obecnie Państwo oglądacie, w której mieściła się wanna, toaleta, mała umywalka i właściwie łazienka była bardzo ciasna i nieporęczna. Podobnie kuchnia była dość wąska i tak naprawdę nie była komfortowa do użytkowania. Natomiast obecnie mieszkanie po remoncie wygląda zupełnie inaczej. Mieszkanie po metamorfozie zdecydowanie jaśniejsze, świetliste, bardziej przestrzenne. Zmiana układu mieszkania pozwoliła nam na uzyskanie większej przestrzeni dla łazienki, co pozwoliło nam umieścić tam dużą dwuosobową wannę, którą podświetliliśmy przy podłodze i przy suficie LEDami. No i w łazience odkryliśmy unikatowe łuki oraz cegłę, którą stwierdziliśmy, że będziemy chcieli zachować jej taką naturalną strukturę, jej kolor oryginalny, dlatego została tylko zaimpregnowana. Ale właśnie to najbardziej podoba nam się w kamienicach, że są one zaskakujące. Można odkryć tam wiele takich niuansów, których nie spotyka się w mieszkaniach już dziś budowanych, deweloperskich. W obecnym układzie mieszkania mamy dwie sypialnie. To jest akurat sypialnia z dwoma oknami. Przy oknach pozostawiliśmy oryginalne łuki, gdyż oddaje to kamieniczny klimat. Po drugiej stronie salonu mieści się kolejna sypialnia, nieco mniejsza, i przygotowaliśmy w niej miejsce pod albo garderobę, bądź szafę pod zabudowę. Trzecie pomieszczenie to oczywiście słoneczny salon wraz z aneksem kuchennym. Jak widzicie Państwo, w nowoczesnym stylu, ale oddającym klimat kamienicy. Przy każdej metamorfozie staramy się, aby wszystkie pomieszczenia były ze sobą spójne, aby mieszkanie pasowało do otoczenia, do miejsca, w którym po prostu się mieści. Mamy nadzieję, że ta metamorfoza się Państwu spodobała. Zapraszamy do obserwowania pasji do nieruchomości.